Hej, ja tu MugoX. Witajcie w Zagrajmy w Golden Sun The Lost Age. I jak widzicie, możecie zauważyć, że jestem w innym miejscu niż gdzie skończyłem ostatnio, to znaczy tutaj przerwałem ostatni odcinek. Ale zanim przypłynąłem tutaj, zwiedziłem całe to morze, w sensie tych mielizn, takich jaśniejszych plamek. I poza jedną, która jest dla mnie jeszcze zablokowana, to znaleźliśmy nie za wiele, tylko dwa przedmioty, rdzawy miecz i rdzawy kij. Więc przy okazji, jak odwiedzimy Jalam, zobaczymy, co z tego powstanie. A ponieważ byłem tutaj w okolicy tej wysepki, to postanowiłem sobie zajrzeć tutaj. Mam jakichś ciekawych przeciwników, aczkolwiek w sumie nie zależy mi aż tak bardzo na walce z nimi. Myślę, że takie zwykłe ataki wystarczą na nich. A zobaczymy, może robią coś śmiesznego. Za to ten... O, właśnie. To, co Emu robi. Bawi za każdym razem. Mnie. <laughs> Dobra, troszeczkę... Tak. Unikałem walk, ale nie uciekałem od nich, więc drużyna ma troszeczkę wyższy poziom. Aczkolwiek to chyba nie robi takiej dużej różnicy. Wyspa Kalt. Widzimy już, że mamy tutaj jakiegoś dżina dostępnego. I zagadki ze ślizgawkami. I jabłuszko, którego też nie będę w stanie zdobyć. Spróbujmy się do tego dżina dostać, aczkolwiek damy radę może. Myślałem przez sekundę, że nie, ale widzę, że to jest w miarę proste chyba, bo to chyba nam daje już dostęp do niego po prostu. Co? Czołem, przyjacielu. A, patrzcie, przyjaciel. Nie bije się. Faktycznie przyjaciel. Znaleźliśmy dżina Gelu. Żel. Uderz w celu obniżenia ataku wroga. Niestety jest to kolejny Merkury, więc troszeczkę psuje klasę. Zobaczmy, co się dzieje. Dalej masz buffy, więc to jest spoko. Masz te buffy, na których głównie mi zależy, ale stracilibyśmy strzeż i chroń. Więc chyba nie na razie. Gdybyśmy dali to Felixowi, to co się stanie? Ty dostajesz to. Masz dalej ożywianie, więc spoko. Nie masz leczenia. Ale tobą nigdy nie leczyliśmy. Najgorsze za to jest, jak bardzo obniża ci to statystyki.
Więc chyba nie. Ty z kolei jesteś naszym grupowym leczarzem, że tak powiem. Więc na ciebie też mi to nie pasuje. Ale możesz go sobie podtrzymać. O, nie można się ześlizgnąć z tej górki? A myślałem, że sobie zjedziemy z górki na pazurki. No dobra. Taka malutka miejscowość. Zobaczmy, z czym to się ja. W ogóle... Jak tam się dostać? Czy tam trzeba piachem przejść, czy co? Zobaczmy jeszcze to. Pokaż, czy piach działa też na śnieg? Nie. Dobra. No z tym drzewem i tak nic nie zrobimy chyba. Wydaje się, że brakuje nam jakiejś synergii na to. Troszeczkę opustoszałe to miejsce, wiecie, panowie i panie? Okej, what's your deal? Dawno temu prowadziliśmy handel z wioską na północy o nazwie Prox. Ale zimą morze zamarza i z biegiem czasu dostanie się tam zaczęło graniczyć z cudem. Jeśli chcecie przebyć lodowce na północnym morzu, będziecie potrzebowali magmowych kuli. Pochodzą one z wulkanów, a najlepszym miejscem, by je zdobyć, jest magmowa skała. O! Czegoś takiego poszukujemy chyba. Mieszkańcy Locho posiadają legendarną broń, działo, które strzela kulami z magmy. W ten sposób przekraczano zamarznięte pustkawia. Ale to jakaś niewiarygodna historia. A może nie? Zimą północne morze wypełnione jest górami lodowymi. Mogą one zatopić łódź w mgnieniu oka. No dobra, to taki przystanek drobny, ale chyba za dużo nie zrobimy tutaj, co? Gdzie w ogóle to Prox jest na mapie? Czy to jest tutaj? Czy to jest jeszcze bardziej na północ, tam gdzie jest mgła? Podpłyńmy tam i zobaczmy, co tutaj mówią nam okolice. Unikaj, traci swój efekt. O nie! Jak to się stało? Tak w ogóle popatrzyłem troszeczkę też na klasy, które dostajemy z przedmiotów. O, patrzcie, pieniądze przez przypadek znalazłem, a chciałem pokazać mapę. Na klasy, które dostajemy z przedmiotów i je da się ulepszać. One są takiego niskiego poziomu, jakie założymy bez odpowiedniego układu dżinów. No, ale generalnie to trzeba by mieć na danym adepcie 4 rodzaje dżinów, tak? Czyli jak na przykład jakbym chciał na przykład Shibie dać trzeci poziom, to bym musiał jej dać 3 Merkury, 3 Wenus, 3 Mars, żeby dostała maksymalny poziom tej klasy z przedmiotu.
Północny bieg. Dobra, nie ma co się przejmować tędy. Wiemy już, no powiedzieli nam, że się tam nie dostaniemy. Ale zajrzyjmy tutaj, bo tutaj można przybić do brzegu. Zobaczmy, co tutaj jest. Niewykluczone, że to coś na później będzie. I tak, dostałem poradę chyba, aczkolwiek nie zrozumiałem jej, żeby popłynąć na wschód. I ja założyłem, że to jest na wschód od Naribwe, ale chyba chodzi o tą wyspę po prostu, żeby to zwiedzić. A to jeszcze nie wiem. W każdym bądź razie jedną z rzeczy, jakich potrzebujemy, to jest ta skała magmy. To już się dowiedzieliśmy o niej. Magmowa skała. A poza tym to cóż, potrzebujemy jeszcze latarni. I dobrze by było się w końcu dowiedzieć, gdzie taka mogłaby być. To miejsce jest puste. A tu jest chyba latarnia jedna, wiecie? To jest latarnia Merkurego. Chyba. Nie widać jej stąd. I nie widać wioski Imil, ale to jest chyba to miejsce. Ale to miejsce jest podejrzane o to, że może przetrzymywać dżina, więc chwilę się tu pokręcę. Aczkolwiek to może być znowu Merkurego. Dobra, wiecie co? Nie ma sensu się kręcić tutaj w kółko. Jest szansa, że niektóre dżiny pojawiają się i może na przykład tutaj pojawić się w dalszej części gry, albo i nie. Więc po prostu chyba zmykamy stąd i będziemy się udawać bardziej na południe. Jak się dowiem, że coś tu jest, to tu wrócę. A teraz może uderzymy tutaj gdzieś do brzegu? Tylko nie wiem gdzie. Czy od wschodniego, czy od północnego. Dobra, przebiłem tutaj do wschodniego, tak jak chyba wspomniałem. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Czy cokolwiek coś tutaj znajdziemy. No, troszeczkę będziemy się pewnie teraz gubić, bo jednak struktura tej gry troszeczkę bardziej jest otwarta niż poprzedniczki. Tak swoją drogą parę osób już mi sugerowało, czym powinienem zająć się w następnej kolejności w zakresie dogrywania, albo czym powinienem się zająć zamiast tej gry w zakresie nagrywania. I propozycji jest dość dużo. Coś, co mnie za często atakują, jakby mi się unikaj skończyło. Najnowszą, jaką zobaczyłem, to żeby odpalić i ograć Chrono Trigger, ale były jeszcze inne. Zarówno klasyczne JRPG, jak też i dość nowoczesne, że tak powiem.
Czy my coś tu mamy w ogóle na tej wyspie? Nie, to jest puste. Także wśród propozycji pojawił się Chrono Trigger, pojawiło się dość podobne, czy systemowo może nawiązujące do Chrono Trigger Sea of Stars, ale też były inne propozycje. Także co sądzicie na ten temat? Co byście chcieli zobaczyć? Bo w kwestii Golden Sun nie wiem, czy będę kontynuował z kolejną grą. Może, ale jeszcze się zastanawiam nad tym. I jakby. Popatrzmy teraz na mapę tutaj i skupmy się na tym, co się dzieje. Czy jest jakiś sposób dostać się tu do centrum? Wiecie co? Spróbujmy tutaj od północy. Tak w zasadzie to tutaj nie ma gdzie przybić do brzegu. No, ale tu jest jakiś brzeg, do którego można przycumować. Tylko zobaczmy, czy to do nas dokądkolwiek prowadzi. Dobra, zajrzyjmy tutaj. Jakieś miasteczko by się przydało pewnie. Jest tu cokolwiek? Ale tak, cokolwiek oprócz walk na każdym kroku. No, tak. Jeden krok, żeby mi powiedzieć jeszcze, że unikaj straciła efekt. To my coś unikaliśmy po drodze w ogóle? <laughs> Dobra, wygląda na to, że tutaj też jest ślepa uliczka. O nie, poczekajcie. Jest to jakiś tunel, w którym może okazać się, że za bardzo nie możemy dużo zrobić. Jaskinia wioski szamanów. Tak na wstęp to nie zapowiada się. Bo mamy psynergię, która pozwala to rozwiać. Tę wątpliwość. Ale tutaj to już się nie dostaniemy chyba. Widzę kamienie, które chyba trzeba podnieść. Więc to pewnie na później. Do tego jest dżin, ale nie wydaje mi się, żebyśmy mogli się tam dostać na chwilę obecną. To zajrzyjmy po prostu tutaj i wow, możemy cokolwiek zrobić. Jakiś skrót odblokowaliśmy. No nic to. Dżin na potem. Mentalna notka potrzebna.
I dostaliśmy się gdzieś. Co to za miejscowość? Wioska szamanów, <laughs> okej, to... Tak, na podstawie tego, że była jaskinia wioski szamanów, to powinienem się był domyślić. Co ciekawe, nie chce nas wpuścić do sklepu. Ani rozmawiać z nami. Momencik. Trzeba temu zaradzić. Co mamy? Mamy czytaj na skrócie już. Obcy. Nie podoba mi się wyraz ich twarzy. Poczekam, aż sobie pójdą. Ty tak samo? Rozumiem, że nikt nie chce zamienić słówka z nami. Okej, chcę się w takim razie spotkać z waszym liderem i naskarżyć na was. Można to przeciągnąć stąd? Nie można. Dobra, nieważne. Unikaj, niech sobie traci efekt w tym przypadku. O, hej! To mój dom. Jeżeli szukacie małpy, to dobrze trafiliście. Cofnąć się, zróbcie mi miejsce. Kogo my tu mamy? Obcy w wiosce szamanów. W jakim celu tu przychodzicie? Wioska szamanów nie toleruje intruzów. Nie jesteście tu mile widziani. Odejdźcie i nigdy nie wracajcie. Jeśli chcesz coś powiedzieć, pośpiesz się i to zrób. Będę słuchał, ale niezbyt długo. Co jest? Nie masz nic do powiedzenia? Więc co tu jeszcze robicie? Wynocha! Momencik. Kij szamana, wioska szamanów? To kij szamana! Myśleliśmy, że przepadł na zawsze. Należał kiedyś do wielkiego Hoabny. Kij Hoabny był podarunkiem od jego dobrego przyjaciela z Contigo, Jegelosa. Kiedy Jegelos mu go ofiarował, Hoabna przyjął równocześnie wielką odpowiedzialność. Przysiągł zaopiekować się świętym skarbem Contigo, latającym jadeitem. Jeśli kij szamana wróci w nasze posiadanie, zobowiązani jesteśmy oddać latający jadeit posłańcowi. Czy wy, obcy, przyszliście tu po latający jadeit? Przypuszczam, że tak. Też mi się tak zdaje. Aczkolwiek przeznaczenie nas tu przywiodło. <laughs> Co ty nas tak mierzysz wzrokiem? Wielka szkoda. Nigdy nie oddamy wam naszego latającego jadeitu. Zaraz, przed chwilą powiedziałeś coś innego. Ale przynieśliśmy wam kij szamana. Co powstrzymuje was przed daniem nam jadeitu? Hoabna przekazał opiekę nad latającym jadeitem każdemu szamańskiemu pokoleniu.
Musimy zwrócić go potomkom Jagelosa. A widzę wyraźnie, że wy nie pochodzicie z Contigo. To niedorzeczne. Przynieśliśmy wam kij. Zaszliśmy już tak daleko. Co za różnica, czy jesteśmy dziedzicami Contigo, czy nie? Jenna, może tak niepochopnie. Może to robi troszeczkę różnicę? Jako artefakt, który miał zostać w rodzinie? Zrozumcie to, jesteśmy zamierzonymi odbiorcami kamienia Jagelosa. Czy moglibyśmy w jakiś sposób was przekonać? Nie, prosisz o niemożliwe. A co z testem? Czy to byłby zły pomysł, Moapa? Wiesz, droga prób. Ścieżka, którą mógł chodzić jedynie Jegelos. Droga niknących piasków. Właśnie, jeśli chcecie zdobyć latający Jedeit, musicie, przez przypadek kliknąłem dialog, sorry. Jeżeli nie brakuje wam odwagi, podążcie za mną. Okej, wiecie co? Gdyby od razu powiedział nam o teście, oszczędzilibyśmy sobie tej całej dyskusji. Co to za rodzaj testu? Rozumiem, że was to niepokoi, ale nie przekonacie się, dopóki nie spróbujecie. Do boju, Felix. Test w szamanów to chyba jest podobna rzecz do walk w Koloso. Ale ja nie o tym. Chciałem powiedzieć o tym, że dość niedawno dowiedziałem się, że w teście szamanów chyba jest glitch, który pozwala duplikować przedmioty. I jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. Mamy parę przedmiotów, które warto byłoby zduplikować, to znaczy nie to. Dokładnie trzy mamy takie przedmioty chyba. A może i nie? Dwa. Bo z jednego i tak w życiu bym nie skorzystał. Momencik. Pozłacane buty to są chyba najlepsze buty, jakie możemy mieć. Złoty pierścień nie daje statystyk, więc moglibyśmy zduplikować w sumie ten pierścień. Pierścień straży to jest ten, co daje statystyki. Ta, trochę obrony daje. I jeszcze ktoś chyba ma pozłacaną koszulkę. Powinien mieć, ale nie widzę tego. A może my tego jeszcze nie mamy? To by było głupio mówić o czymś, czego nie mam. Ale tak, generalnie jest parę celów, jakie moglibyśmy wykorzystać dla duplikacji. Głównie to chyba te buty. I się zastanawiałem, jakie jest wasze stanowisko na temat wykorzystywania glitchy w ten sposób. O, a to co?
Zastanowię się nad tym, no ale generalnie jak już się przejdzie próbę w Contigo, nie w Contigo, w Wiosce Szamanów, to opcja z duplikacją się zamyka, więc no i tak za dużo dobrych celów na duplikację nie można, tak? Takich najlepszych rzeczy. No ale mniejsza o to. W razie czego to są jeszcze takie w miarę buty, które pewnie niedługo będziemy mogli zdobyć. Rękawice ducha. A zobaczmy, a cóż to? Ty możesz nosić, ciekawe. Dla każdego jest to upgrade. Podnoszą PP. To zobaczmy, kto ma mało i komu by się to przydało. Felix, ty masz strasznie mało. Ale to dlatego, że ci statystyki spadły. Dalej masz mało. Więc w sumie możemy dać tobie je ponosić, aczkolwiek nie jestem pewien dalej. Bo macie tarczę. Generalnie to jest klasa przedmiotów, która jest niedostępna dla Jenny i Shiby. Więc może dam to... Ale Shibie to się przyda bardziej. Więc w sumie nie jest to taki duży upgrade. Co ty masz? Opaska błazna. Podnosi PP już. Więc chyba zrobimy tak, że dam to tobie. Zobaczymy, jak ta tarcza Luny się prezentuje na Pierce'ie. Chroni przed ziemią. No jakby... Felix nie potrzebuje tak bardzo ochrony przed ziemią. On już ma dość naturalnej ochrony przed ziemią, więc wszystko się układa w logiczną całość. No dobra. To ja dam wam pewnie sekundę tutaj. Troszeczkę taki pusty odcinek. Dam wam sekundę, żeby się zastanowić nad tym, co zrobić z tym testem. Ale pewnie ostatecznie zrobimy tak, że nie będę glitchował przedmiotów. W sumie nie jest to pierwsza okazja, kiedy moglibyśmy sobie zglitchować przedmioty, ale mniejsza o to. Dobra. Wobec tego krótki odcinek. W następnym odcinku zastanowimy się nad tym testem. Albo ruszymy w świat i poszukamy szczęścia gdzie indziej. O, patrzcie! Przyjaciel, którego się nie dostaniemy na razie.
Jak ja się tam kiedykolwiek miałbym dostać? Poczekajcie, jeszcze się nad tym zastanówmy sekundę. Gdyby się dało tu na dach wejść i chyba jest to w miarę proste. Nie, jednak nie. <laughs> No dobra, to wygląda na to, że tutaj jest próba. Nie. Kolejna pomyłka. Gdzie ta próba? W tę stronę? Nie chcecie gadać. Ja nie jestem taki obcy wam. Dobra, tu będzie ta próba. O, patrzcie. Ciekawe. Zastanówcie się. Możliwe też, że to jest nie to miejsce, ale wiem, że jest takie glitchne duplikowanie. Albo się nie zastanawiajcie i ja powiem, nie robimy tego. Szkoda, ale trudno. Trzymajcie się i na razie.